Ale w ogóle Marek.
Nie, słuchaj. Co Marek?
Nie, to już jest w ogóle. No, ale no, może...
Co Marek?
Marek, nasz przyjaciel redemptorysta, Marek Krzyżkowski, miał ostatnio czterdziestkę i sobie zrobił podróż koleją.
Krzyżkowski? No.
Oglądałem jego vloga.
Jak to podróż koleją sobie zrobił?
Z
Właśnie się spełnia jedno z moich największych marzeń, jakim jest podróż pociągiem z Londynu. Tym razem
Anglii do tego swojego Szczecinka, gdzie teraz przebywa.
Z Anglii do Szczecinka?
Jechał dwadzieścia godzin i zrobił z tego vloga.
Gdzie to jest na YouTubie?
No.
Muszę to zobaczyć. Muszę to zobaczyć.
No tak, bo to jest, bo to jest mistrz YouTube'a. Przecież wiemy to.
No wiem, no wiem, że to jest mistrz YouTube'a.
I tego ja już złożyłem najlepsze życzenia na czterdziestkę.
Marek ma czterdzieści w ogóle lat?
Markowi. Tak.
O proszę. To jakoś niedawno było?
Tak.
O.
Tydzień temu?
Tak? O, to ja muszę to zobaczyć.
Szczęść Boże, cześć. Patrząc na pogodę, która jest, te wszystkie okoliczności wokół, to za bardzo nie wiem, czy jest wiosna, czy jest jesień, ale wiem, że dzisiaj jest sobota, a to jest czterdziesty drugi sobotni vlog, na który Cię bardzo serdecznie zapraszam. Sceneria na opowiadanie jest trochę mglista, trochę jesienna, nie wiem, tam podobno z tyłu jest morze, chyba tak, bo nawet coś tam szumi. Jestem w wózce, więc pewnie to tak jest. Czy to jawa, czy sen, możemy dzisiaj powiedzieć na temat tego nagrania, ale w tej całej okoliczności mglistej nie będzie ponuro, a myślę, że będzie radośnie, bo to będzie też historia i pewnie jakieś może krótkie historie na temat mojego też powołania, mojej drogi, tego właśnie jak Pan Bóg działa, jak to jest niezwykła jakaś tajemnica, niezwykły dar. Bo to, kim my w życiu jesteśmy, jacy jesteśmy, to też co głosimy w życiu, ja jako redemptorysta, jako ksiądz, jako kaznodzieja, ma też wielki wpływ, albo owocuje też, albo jest pewnym owocem, czy wynikiem też wielu spotkań. Oczywiście z Panem Bogiem, na modlitwie, na słuchaniu Bożego Słowa, ale też jest wynikiem spotkań wielu osób i wiem, że to, kim jestem, jaki jestem, w tych swoich plusach i minusach, zaletach i wadach, to jest owoc właśnie tych spotkań ludzi w moim życiu, ludzi, których Pan Bóg mi gdzieś tam podrzucił, podsunął, którzy ukształtowali moje myślenie, moją wiarę. Ten odcinek jest jakimś takim też wyrazem wdzięczności. Chcę właśnie podziękować, że w moim życiu podsyłał wielu ludzi, ludzi wiary, ludzi bożych, świeckich, księży, zakonników, siostry zakonne, braci. A dzisiaj szczególnie właśnie tą brać z rodziny dominikańskiej.
Kończę dzisiaj rekolekcję w Ustce z niezwykłym słowem, które dzisiaj nam zostawia Jezus w Ewangelii. Kiedy faryzeusze uczeni w piśmie są niesamowicie wkurzeni na Jezusa, dlatego że uzdrowił chromego, czy chorego w ogóle trzydziestu ośmiu lat w szabat, że kazał mu w szabat nosić nosze. Dlatego, że Jezus nazwał Boga swoim Ojcem. Strasznie ich to rozpiekliło i rozzłościło. Jezus wyjaśnia, że to, kim jest, to, co robi, to, co mówi, nie pochodzi od Niego, ale wynika z relacji z Ojcem. Tego nazywa Boga Ojcem, bo go takiego spotkał, bo takiego go doświadczył. I wszystko, co wynika z Jego posłannictwa działalności, wynika właśnie z tego spotkania. To, kim jestem, to jaki jestem, to, co robię, wynika, kogo w życiu tak naprawdę spotkałem. Pozwólcie więc na kilka luźnych, poważniejszych, mniej poważnych, mniej luźnych, bardziej spiętych, czy jakoś tak e, pospinanych myśli właśnie w tym vlogu. My jesteśmy takimi naprawdę ludźmi, jakich w życiu ludzi spotkaliśmy. Ten dzisiejszy sobotni vlog powstaje po prostu w wielkich, wielkich bólach. I tak naprawdę nie wiem, co wyniknie i tak naprawdę jaka będzie ostatecznie treść, bo sporo mam podejść, sporo nagrań i teraz muszę to wszystko jakoś tak zmiksować i poukładać. Jeden z takich ważnych dzisiaj sobotnich vlogów. Każdy sobotni vlog jest ważny i jak widzicie też jest takim dzieleniem się. A dzisiaj chciałem trochę pokazać trochę rąbka swojego serca, bez jakiegoś tam uzewnętrzniania, bo zawsze każdy z nas ma taką przestrzeń, która zostaje tylko dla mnie, tylko taka, która zostaje wobec najbliższych, rodziny, przyjaciół i taki rąbek, który zostaje tylko pomiędzy mną a Panem Bogiem. I ważne, żeby nie pomieszać tych wszystkich przestrzeni. Życie składa się ze spotkań, z osób, z wydarzeń. To jest cała historia, to jest cała taka paleta.
My oczywiście mamy jakąś taką tendencję wrzucać ludzi w jakąś jedną szufladkę, bardzo jasno się określać tylko jakoś z jednej strony, na zasadzie, nie wiem, powiedz mi, na kogo głosowałeś i przez to na kogo głosuję w wyborach takich czy owakich, z kim sympatyzuję, to od razu mnie to jakoś szufladkuje, z kim trzymam, że moje relacje, że, że ktoś na przykład nie chce ze mną się znajomić, nie chce ze mną mnie znać, dlatego że ja znam się z kimś, kogo ktoś nie lubi. No to są takie nasze, jakieś takie ludzkie ograniczenia, ale też w Kościele. I teraz trzeba powiedzieć tak, jasno. Wiadomo, jestem katolikiem, jestem chrześcijaninem i to jest dla mnie jedyna, najważniejsza kategoria, która nie ulega żadnym wątpliwościom. Moja tożsamość, moja wiara w Boga, w Jego Słowo, pójście, wybór każdego dnia, dokonywanie tej decyzji, żeby pójść za Panem Bogiem. I to jest ta najważniejsza przestrzeń. Ale do tej przestrzeni teraz, kiedy ja idę za Bogiem, kiedy wybieram w swoim życiu Jezusa, to dokonuje się w takich wielu płaszczyznach. Tego nie można określić tak jednakowoż, jakby to niektórzy powiedzieli, w jednej przestrzeni. Ale wiara jest wielowymiarowa i doświadczenie Pana Boga jest wielowymiarowe, że też kiedy na przykład jestem redemptorystą, już teraz może nie widać, ktoś może widzi mnie pierwszy raz, przepraszam, ale jestem w drodze na re-, z rekolekcji na rekolekcję, mój habit jest pomięty i nie chciałem w pomiętym habicie przed wami występować. Ja nie mam czasu go teraz wyprasować, dopiero gdzieś dopiero wieczorem. Ja chciałem, żeby ten odcinek się ostatecznie nagrał i rzeczywiście poszedł. Jestem redemptorystą. W dwa tysiące trzecim roku wstąpiłem do zgromadzenia, rozpocząłem postulat w naszym zgromadzeniu, czyli dwadzieścia jeden lat. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem jako redemptorysta. Ale to, jakim jestem redemptorystą, jakim jestem katolikiem, chrześcijaninem, to, co sprawia mi największe szczęście i daje mi największą pasję w życiu, dokonuje się na wielu płaszczyznach. I to, że jestem redemptorystą, to nie znaczy, że muszę słuchać tylko redemptorystów i sympatyzować tylko ze swoją rodziną zakonną, której jestem wdzięczny i będę wdzięczny do końca życia. Mam nadzieję, że Pan Bóg da mi tę łaskę wytrwania do końca życia. Składałem też ślub, też ślub wytrwałości w zgromadzeniu i mam nadzieję, że to się wykona. Dzięki łasce Pana Boga, tylko dzięki Jego łasce będę w stanie to wykonać. Ale to, że jestem redemptorystą, w ogóle kształtowało się przez doświadczenie, poznawanie mnóstwo różnych charyzmatów, doświadczenie spotykania się z wieloma wspólnotami. Ja naprawdę jakoś mam wielką łaskę przed seminarium, w seminarium, po seminarium, będąc już jako księdzem, jako redemptorystą, poznawałem, poznaję co, ciągle nowych ludzi, nowe wspólnoty, nowe charyzmaty, doświadczenia ludzi w tej wędrówce do Pana Boga i to naprawdę jest piękne, że to wszystko jest taką drogą do Pana Boga. Nawet, popatrzcie, nawet, że kiedy jestem katolickim księdzem, jeżeli jestem katolikiem w kościele katolickim, To nie znaczy, że ja nie mogę słuchać, nie wiem, moich braci, protestantów czy prawosławnych. O tym nam mówi przecież Sobór Watykański drugi, Jan Paweł drugi, święty nasz Polak, że ekumenizm to jest wymiana darów, to nie jest konkurencja, to nie jest przyciąganie, wszyscy muszą być katolikami, to jest wymiana darów. Że będąc katolikiem mogę słuchać protestantów, uczyć się ich słuchania Słowa Bożego, ich modlitwy. Od naszych braci ze wschodu mogę uczyć się y, takiego doświadczenia piękna liturgii i wiele, wiele momentów i miejsc. I super, że dzisiaj jesteśmy nawet na takim etapie też w Kościele i w chrześcijaństwie, że kiedy jesteśmy razem, to nie przeciągamy siebie nawzajem, tylko próbujemy ze swoim doświadczeniem coś wspólnie zrobić. To jest naprawdę piękne, to jest niezwykły dar. I moje życie też takie jest, że to, jakim jestem redemptorystą, bardzo mocno wpłynęło też na to, jakich spotykałem ludzi. Nie tylko redemptorystów, którzy w pewnym momencie gdzieś tam zafascynowali mnie, zachwycili mnie. O tym chciałbym może w ogóle kiedyś wam popowiadać, powiedzieć więcej może na temat swojego powołania. Ale chciałbym dzisiaj wam się podzielić, że Pan Bóg właśnie daje mi taką możliwość, jak już powiedziałem, poznawania mnóstwa różnych wspólnot, charyzmatów, takich dróg w Kościele i w chrześcijaństwie. Jedną z takich dróg to jest właśnie poznanie rodziny świętego Dominika i, i poznanie Dominikanów, którzy pojawili się w moim życiu. Tuż przed seminarium znałem Dominikanów, nie wiedząc, że to są Dominikanie i tak jakoś za bardzo jakoś nie nakierunkowałem myśli w, w tą stronę. Ja pochodzę nie, niedaleko Jamnej, mój dom rodzinny jest tam, gdzie pracował ojciec Jan Góra, który mnie wiele nauczył i, i po dzień dzisiejszy dla mnie jest w wielu momentach takim inspiratorem w duszpasterstwie, ale w działaniu i, i w kaznodziejstwie. Jestem naprawdę Panu Bogu wdzięczny za to, że tego, że tego człowieka poznałem osobiście i przeczytałem bardzo jego wiele książek, wysłałem bardzo dużo jego konferencji. Ale kiedy byłem w Krakowie w postulacie, taki pierwszy etap formacji redemptorystowskiej, to pamiętam wtedy dopiero właśnie bardziej poznałem Dominikanów. Wiemy, że nie ma przypadków w naszym życiu, że to Pan Bóg, który działa incognito. I pamiętam taki dzień, kiedy właśnie przypadkowo po Bożemu trafiłem w Krakowie na ulicę Stolarską do Bazyliki Świętej Trójcy na mszę świętą. I to mną zachwyciło. Ta pięknie sprawowana liturgia, dotychczas mi nieznana, że w taki sposób, tak pięknie można sprawować Eucharystię, że tak można głosić, że może być takie kaznodziejstwo zupełnie inne, nie takie, nie takie tradycyjne. I tego w wielu momentach też doświadczam. Pamiętam, potem nawet zacząłem chodzić się spowiadać, ale chciałem też to zgłosić swojemu przełożonemu prefektowi, ojcu Jackowi. I mówię do niego: ojcze, czy mogę się spowiadać, czy mogę tam chodzić, czy mogę y, czasem, jeśli jak coś się dzieje u Dominikanów, to tam do nich zaglądać. I on tak na mnie patrzy i mówi: tak, pozwalam ci, ale pod jednym warunkiem.
Że doświadczając tego, czego tam doświadczasz, widząc, obserwując, co tam się dzieje, że będziesz umiał też to potem wykorzystać u nas. Nie na zasadzie kopiuj wklej, tylko na takich zasadach, na te, taką, w takiej przestrzeni, która dokonuje się w naszym zgromadzeniu, że to będzie ciebie jeszcze bardziej pobudzało do gorliwości, pobudzało ciebie do pracy, do ewangelizacji. I to dla mnie stało się takim, taką przestrzenią bardzo, bardzo ważną, że właśnie będąc redemptorystą, kształtując się, formując się jako redemptorysta, mam możliwość poznawania innych charyzmatów i fascynowania się i, i czerpania z tych wymiany darów. Był taki moment w nowicjacie, kiedy ja bardzo mocno chciałem być dominikaninem. Nawet kiedy dzieliłem się ze swoim spowiednikiem, dzisiaj już świętej pamięci, ojcem Janem Mikrutem, to mówię mu, to jak Pan Bóg zadziałał. Taka historia, yy, taka może trochę wyrwana z kontekstu, ale, ale widzę, jak to Pan Bóg działał, że kiedy by ten spowiednik mi dał jakieś argumenty takie teologiczne, duchowe i, i w tej przestrzeni, to może bym go nie posłuchał. Nie wiem, czy byłbym dominikaninem, kim, czy bym kimkolwiek dzisiaj był, co bym dzisiaj robił w życiu. A ten ojciec Jan mówi, patrzy na mnie i mówi, bo ja go pytam, ojcze, już mam kontakt z powołaniowcem, powołaniowiec wyraził zgodę, że mogę gdzieś tam poczynić jakieś rozmowy i jest duża szansa, że mnie przyjmą. Ojciec Jan patrzy na mnie i mówi, no tak, pamiętaj Marek, żeby być dominikaninem, to trzeba być inteligentnym. To bardzo mocno mnie zabolało, ale tak pozytywnie. Pan Bóg tak zadziałał. Niektórzy wiadomo się gorszą, jak to opowiadam. Właściwie każdy dominikanin, którego spotykam, opowiadam mu o tym. Teraz wiem, że jestem redemptorystą. Będę redemptorystą do końca życia. Wiele takich osób, i zakonnych, księży, ale też świeckich, nauczyło mnie być redemptorystą w tej różnorodności, w tej wymianie darów. Moja droga taka z dominikanami też rozpoczęła się po święceniach, kiedy złożyłem śluby wieczyste. W ogóle rekolekcje przed ślubami wieczystymi głosił nam Dominikanie. To dla mnie też taki był taki mocny też taki, taki znak, ojciec Marcin Jeleń. To była jedna z takich lepszych rekolekcji, takich bardzo głębokich i takich rzeczywiście, które przeżyłem i które dużo w moim sercu znowu poukładało, pozmieniało, nawróciło mnie w wielu, wielu przestrzeniach. Jeszcze, jeszcze przed ślubami wieczystymi to warto przypomnieć, skąd się zaczęła taka droga, taka, takiego bliżej, takiej bliższej relacji, czy tam nawet poniekąd takiej też i, i współpracy z Dominikanami, bo gdzie to jest taka też inna przestrzeń, takiej bardzo takiej dobrej współpracy. Oglądając Most Stronniczych, nagle patrzę, jest wspomnienie o mnie, to co było na początku. Powiedziałem sobie, muszę nagrać. To jest ten najlepszy moment, najwłaściwszy moment, do którego, słuchajcie, dorastałem tygodniami, miesiącami, na nie wiem czy latami, żeby o tym powiedzieć.
Że tego powodu ja się nie wstydzę, jestem dumny, że Pan Bóg mi tyle daje takich doświadczeń i spotkań i też, że postawił na mojej drodze redemptorystowskiego wzrastania, pracy w tej przepięknej rodzinie zakonnej. Dał mi też Dominikanów. Kiedy byłem na praktykach pastoralnych w Gliwicach, rok przed wieczystymi ślubami, był taki moment, wiosna, pamiętam, przełożony kazał mi plewić ogródek. Nie lubię takie rzeczy, ale wtedy to się czułem bardzo fatalnie. To wtedy internet, powiedzmy, dopiero się pojawiał i przypadkowo, nieprzypadkowo właśnie znowu był taki moment, że trafiłem gdzieś, chciałem sobie ściągnąć coś do posłuchania i znalazłem, zainspirował mnie tytuł Ewangelia dla nienormalnych. Ściągnąłem te rekolekcje i te przez kilka dni plewiąc ten ogródek słuchałem tych rekolekcji. Które znowu nauczyły mnie, otworzyły mi takie tak serce na Pana Boga. To rekolekcję głosił wtedy ojciec Adam Szóstak, ówczesny duszpasterz akademicki w Beczce w Krakowie. I właśnie kiedy potem zostałem księdzem, kiedy mój przełożony proboszcz w Toruniu powiedział mi, szukaj sobie rekolekcjonisty dla szkół średnich, to wiedziałem, znaczy szukałem innych jeszcze, ale jak nie mogłem znaleźć, powie-, przypomniało mi się, no przecież ja znam kogoś, kto może zrobić dobrą robotę. I zaprosiłem ojca Adama, przyjechał wtedy ze studentami z Beczki i nie tylko. To były naprawdę dobre rekolekcje.
Jak ktoś mnie kiedyś zapytał, że gdybym był malarzem, to się na szczęście nie wydarzyło i raczej się nigdy nie wydarzy. Ja nie jestem w stanie w ogóle nawet dwóch kresek namalować jakichś normalnych, ale gdybym umiał coś tam malować w życiu i ktoś mnie zapytał, jakbym przedstawił jakby Maryję, jakie było moje ulubione przedstawienie Maryi, to pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, pamiętam wtedy, kiedy mnie ktoś o to pytał, to już było dawno temu. A to był chyba nawet ojciec Marek Krzyżkowski, taki redemptorysta, niektórzy go pewnie kojarzycie. Byłem u niego na rekolekcjach w Toruniu, wtedy mieszkał w Toruniu.
I potem zaczęły się wydarzać na Górze Świętej Anny z inicjatywy ojca Adama weekendy pełne łaski, na które zacząłem jeździć od drugiego weekendu.
Bardzo serdecznie Cię, Marku, witam. Ojca Adama y, nieprzypadkowo przywołujemy, dlatego że się poznaliśmy trochę, można powiedzieć, dzięki niemu na weekendzie łaski.
Tak.
Zacząłem głosić na tych, na, na tych weekendach, spowiadać, pomagać duszpastersko. I to była taka właśnie taka piękna droga. Dzisiaj już ostatnio była dwudziesty piąty weekend, w którym mnie nie było.
Marek głosi z nami na weekendach choćby i on komentuje zawsze właśnie, czy to jutrznie, czy nieszpory. Krótkie czytanie, jakby jak on opowiada, to zawsze ma taką myśl.
I zawsze są historie.
A dla mnie była taka ważna droga. Na tym, na tych weekendach też poznałem wielu Dominikanów, wielu ludzi, wiele historii takich ludzi z różnej przestrzeni. Pan Bóg mi to jakby otworzył to wszystko, tą, tą przestrzeń. Tam poznałem ojca Tomka Nowaka, z którym mam kontakt, wodza, który bardzo dużo też mi w życiu pomógł. I Pan Bóg mi postawiał takich Dominikanów przeróżnych, ojca Łukasza, którego spotkałem właśnie na warsztatach chorałowych w Warszawie, gdzie Też zapraszałem współbraci z seminarium, żebyśmy jechali na warsztaty. My tam choro, znaczy dla mnie to jest coś pięknego, piękne doświadczenie, ale ja bardziej chciałem poznawać Dominikanów. Tam poznałem wtedy jeszcze brata Łukasza, którym potem jechaliśmy wspólnie do Krakowa pociągiem. Potem on został ojcem. Ja byłem tu w Szczecinie. Poznałem takiego brata Adama, diakona, którego święcenia kapłańskie odbywały się tu w Szczecinie. Tam spotkaliśmy się z tym Łukaszem. Ten kontakt się jakby odnowił. Potem on mnie zaprosił na rekolekcje akademickie do Warszawy, na Służew, tego kościoła, nie wiem czy nie największego, dominikańskiego. I pierwszy raz takie rekolekcje głosiłem. To było dla mnie w ogóle takie doświadczenie. Bycie w, przez cztery dni we wspólnocie dominikańskiej, głoszenie w kościele, rozmowy z nimi, takie doświadczenia życzliwości, też poznawania ojca Krzysztofa Pałysa jako powołaniowca i, i wiele takich rozmów, których rzeczywiście Pan Bóg mi stawiał właśnie przez tą, przez tą rodzinę. Mówię, Pan Bóg dawał mi mnóstwo różnych takich osób i, i franciszkanów, jezuitów, księży diecezjalnych, świeckich. Nagrywam to w Szczecinie, jestem tutaj bardzo taki, bardzo szybko przelotowo na rekolekcję do Słubic. Tutaj przecież doświadczyłem, spotkałem tyle osób świeckich, którzy mnie zawstydzali swoim doświadczeniem Pana Boga, modlitwą, duchowością, wiarą. I tak Pan Bóg to wszystko tu układa. Mówię o tym, że to, że z kimś się sympatyzuję, niekoniecznie muszę być, przynależeć do, do czyjejś rodziny, ale mogę czerpać z tego doświadczenia. Tak samo jak w modlitwie, bo tak Kościół jest złożony, tak Pan Bóg to wszystko sobie wymyślił, nie? Że dla jednych to jest droga adoracji, medytacji, dla kogoś różaniec, dla innego koronka, dla innego jeszcze modlitwa uwielbienia. I to, że na przykład ja mogę się męczyć na adoracji, to nie znaczy, że jestem złym chrześcijaninem. A jak jestem na uwielbieniu, to w ogóle to jestem protestantem. Nie. Że ja mogę mieć swoją drogę do Pana Boga. I Pan Bóg tak jakoś tu układa te puzzle, puzzle naszego życia. Po, właśnie podsyłając nam różnych ludzi. Ja, wielu z was pewnie też dociera i słucha mnie, dlatego że trafiło też przez Dominikanów. Ja w pewnych też przestrzeniach czasem działam, czy gdzieś, gdzieś głoszę rekolekcje, dlatego że Pan Bóg tak to poukładał. Nie przeszkadzać Panu Bogu po prostu w tym, co, co On nam ma do, do, do zaproponowania. Nie zaniedbywać tych Jego łask, darów, które On Tobie, mi daje. To jest ta układanka. Takie, takie zobaczenie. Ja naprawdę jestem tu za to wdzięczny. Chciałbym powiedzieć wam na koniec, że nieraz mamy takich ludzi, którzy są jak aniołowie w naszym życiu. Pan Bóg nam jak aniołów podsyła. Na chwilę. Że ktoś jest. I to nie tylko w kwestii ducha, czyli właśnie w kościele, ale i w codzienności. Ktoś jest na chwilę, żeby cię podnieść, pokrzepić, dać ci jakąś inspirację i znika. I jest tak, że już nigdy do tej relacji nie wrócisz. Ktoś nawet nie będzie chciał. Ja czasem się tak martwiłem, mówię, jak, czemu? Czasem ktoś jest na chwilę, żeby to umieć też przyjąć. Są takie relacje, są takie przyjaźnie, są takie znajomości, które są na lata, na wieki. Do grobowej deski i mam nadzieję, że też w niebie. Ale są takie też na chwilę, na dzień, na dwa. Że kogoś spotkałeś, jakaś jedna rozmowa, jakaś jedna modlitwa, jakaś jedna spowiedź, jakieś y, mimochodem spotkanie z kimś.
Bycie na chwilę we wspólnocie z kimś. I to jest, i ktoś idzie dalej. I ty też idź dalej. Bo to nie po to, żeby się zatrzymywać, rozpamiętywać i teraz rozdrapywać i, i tylko nostalgią wracać. Nie, po to to wszystko jest, żeby iść do przodu, żeby iść dalej. Ojciec Krzysztof Pałys kiedyś nazwał mnie, że jestem redemptorystą o dominikańskim sercu. Ale to teraz nie po to, żeby teraz, nie wiem, z nostalgią, o jak fajnie. Cieszę, bardzo się ucieszyłem. Bardzo się ucieszyłem z tego, jak ojciec Adam z ojcem Tomkiem wspomnieli o mnie w Mocy Ostrodniczej na temat tego czterdziestego vloga z podróży do Londynu, do Szczecinka. Za każdym razem się cieszę, kiedy ktoś mnie wspomina. I też ja tego się nie wstydzę i, i, i też lubię opowiadać te wszystkie historie. Nie dlatego, żeby teraz mieć jakiś prestiż. Nie dlatego nawet, że nie wiem, żeby teraz, o, bo ja znam ojca Adama, ojca Tomka. To mnie słuchajcie, nie. Tylko dlatego, że ja w życiu od nich bardzo dużo do, do, doświadczyłem. Przez rozmowę z nimi, już nie mówiąc spowiedzi, ale rozmowy, przede wszystkim przez bycie, przez doświadczenie takich ich człowieczeństwa, ludzkich twarzy, oblicz, spotkań, takich inspiracji. Nie? Dla mnie to są te relacje nie dla czegoś, że ja coś z tego mam, tylko dlatego, że to mnie rozwija, że mi w jakimś momencie to pomogło w moim kaznodziejstwie. To właśnie oni mi mówili, idź, idź, idź w kaznodziejstwo, idź w misjonarkę. I rób to, co robisz, nie? Wierz w to, co robisz. Pamiętaj o swojej misji, pamiętaj, kogo głosisz. Że w tym moim byciu redemptorystowskim misjonarzem dużo mi właśnie pomogli Dominikanie, ale nie tylko, ludzie, którzy właśnie mnie w tym wszystkim inspirowali. Pan Bóg tak działa. Czasem przychodzi do nas nie przez drzwi, przez okno, przez lufcik, przez takie przypadkowe, mimowolne sytuacje, wydarzenia. Żeby chcę ci o tym powiedzieć dzisiaj, żebyś to wiedział. Żebyś dzisiaj popatrzył na swoje życie, na swoją historię, na ludzi, których spotkałeś. Czasem może też na trudne historie, czasem bolesne, że to wszystko może być Ewangelia, że to wszystko może być katecheza dla ciebie, dla mnie. Bo Pan Bóg tak działa. Pan Bóg tak działa. I Pan Bóg tak układa nasze życie. I tak nas zbawia, tak nas prowadzi do nieba. Że to wszystko jest w życiu naszym potrzebne i konieczne. I chodzi o to, żeby o tym pamiętać. Chodzi o to, żeby być za to wdzięcznym, żeby być na to otwartym i żeby iść do przodu. Żeby w nostalgii nie przegapić tego, co dzisiaj się dzieje. Każdy z nas robi coś swojemu. Spotkaliśmy się, mamy te weekendy, na które się coraz może rzadziej spotykamy, ale są takie sytuacje, że gdzieś tam się spotkamy, coś tam napiszemy, coś tam gdzieś, gdzieś się wydarzy, ale idziemy dalej. Nie po to, żeby się zatrzymywać. I teraz, żeby tylko nam dobrze było, żebyśmy sobie patrzyli w oczy. Nie o to chodzi. Po to są te spotkania, żeby się umocnić, wzmocnić i pójść dalej do przodu. Żeby mnie to rozwijało. Żeby mnie to prowadziło do Pana Boga i prowadziło do, do człowieka. Żebym zawsze wiedział, to jest po prostu mm, maksymalna, maksymalne doświadczenie, że z każdego spotkania z człowiekiem, z każdym człowiekiem, Może być niesamowita nauka, że to jest dar, że to jest anioł od Pana Boga nam podrzucony. Tego wam życzę. O tym chciałem wam dzisiaj powiedzieć. I tak się podzielić. Nie wiem, czy powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. To się tworzyło właśnie przez wiele, wiele dni. Od Ustki po Szczecinek, po Szczecin tutaj. To nagranie. Ale wierzę, że Pan Bóg to poprowadzi to. Może tylko będę kiedyś tak się wracał, ale po prostu chciałem wam powiedzieć, że bądźmy wdzięczni za każdego i za wszystko, co się w naszym życiu dzieje. Nawet za to, co trudne i za to, co piękne. I rozwijajmy się, idźmy do przodu. Nie cofajmy się, nie stójmy w miejscu. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć.